Rolnicy i sadownicy skarżą się, że zakłady ubezpieczeniowe odmawiają zawierania polis ubezpieczeniowych od przymrozków wiosennych. Problem dotyczy szczególnie producentów owoców. Interwencję w tej sprawie, jak podaje AgroNews, podjęła Wielkopolska Izba Rolnicza. Jak informują producenci, firmy ubezpieczeniowe masowo odmawiają zawierania polis od ryzyka przymrozków wiosennych na uprawy sadownicze, nawet mimo bardzo wysokich składek, które mogą sięgać nawet dziesięciu tysięcy za hektar. Szczególnie dotyczy to rolników, którzy w poprzednich sezonach otrzymali wypłatę odszkodowania. W kolejnym roku często nie mają już możliwości ubezpieczenia się u tego samego ubezpieczyciela. W ostatnich dniach przez większość regionów kraju przeszły mniejsze bądź większe opady. Poprawiły one bieżący bilans wodny, jednak szkód w uprawach z powodu stałego braku wody one nie naprawią. Stan upraw kształtowany jest obecnie przez niskie temperatury, jakie panowały w pierwszej dekadzie maja. Przez wiele dni na obszarze większości kraju pojawiły się przygruntowne przymrozki. Według analizy portalu farmer kropka p l, o ile w pasie centralnym i południowym wyrządziły one tylko lokalne szkody, to w pasie północnym tych szkód jest bardzo dużo. Ucierpiał rzepak ozimy, kukurydza, wcześnie sadzone ziemniaki. Efekty niskich temperatur także widoczne są w zbożach. A teraz coś dla fanów salcesonu. Lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte dwudziestego wieku to czas zimnej wojny. Na czele jednego z dwóch największych mocarstw stał wtedy człowiek, który miał wyjątkową słabość, no właśnie, do polskiego salcesonu. Leonid Breżniew, bo o nim mowa, nawet w obliczu choroby nie ograniczał spożywania tego wyrobu. Dlaczego salceson zajmował tak ważne miejsce w jego jadłospisie? Według portalu iRolnik produkt ten po prostu kojarzył mu się ze szczęśliwym dzieciństwem, które spędził w otoczeniu polskich sąsiadów na Ukrainie. Breżniew był autorem słynnej doktryny z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, która znacząco ograniczała suwerenność państw bloku komunistycznego. Była ona przesłanką do tego, aby wojska radzieckie interweniowały w niepokornych krajach, na przykład w Czechosłowacji. Ja mam pytanie do Państwa. Co Państwo lubią z tych takich wiejskich, miejskich wyrobów mięsnych?